Pani kurator, Panie wojewodo, Szanowni Państwo, Panie burmistrzu przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za organizację. Panie wojewodo, Pani kurator, ponieważ jest to bardzo wspaniała inicjatywa. My w powiecie wołomińskim od kilku lat realizujemy taki program też poprawy bezpieczeństwa, doświetlamy przejścia dla pieszych, budujemy nowe ścieżki rowerowe, budujemy szerokie chodniki wspólnie z gminami, z panem burmistrzem, z dwunastoma gminami zmieniamy rzeczywistość naszych mieszkańców, ale przede wszystkim staramy się poprawiać właśnie bezpieczeństwo tych najmłodszych uczestników dróg. I muszę Państwu powiedzieć, że w ciągu ostatnich czterech lat udało nam się zmniejszyć ilość wypadków na drogach z, z udziałem właśnie uczestników rowerzystów, także pieszych, o ponad pięćdziesiąt procent. To bardzo dobry wynik. Powstało w tym czasie łącznie z gminami ponad sto kilometrów ścieżek rowerowych. Sam powiat to, to blisko czterysta kilometrów w ogóle dróg powiatowych, ale w ramach tych naszych inwestycji sukcesywnie z roku na rok to bezpieczeństwo wzrasta. Ja ze swojej strony chciałem Państwu, mam taką przyjemność i zaszczyt odczytać list, który skierował do, do Państwa minister edukacji i nauki, pan Przemysław Czarnek. Pozwolicie Państwo, że w tym momencie właśnie odczytam ten list. Szanowni Państwo, serdecznie dziękuję za zaproszenie na to ważne przedsięwzięcie. Niestety na osobiste spotkanie z Państwem oraz udział w wydarzeniach towarzyszących Mazowieckiemu Tygodniowi Bezpieczeństwa nie pozwalają mi podjęte wcześniej zobowiązania. Nadmiernie mi miło, że dzięki inicjatywie Wojewody Mazowieckiego i Mazowieckiego Kuratora Oświaty we współpracy z Mareckim Centrum Edukacyjno-Rekreacyjnym już po raz kolejny podejmowane są działania służące upowszechnianiu wiedzy na temat szeroko pojętego bezpieczeństwa, w tym bezpieczeństwa w ruchu drogowym. Doceniam Państwa inicjatywę, dzięki której także w tym roku przedszkolaki, uczniowie oraz ich nauczyciele, rodzice i opiekunowie mogą poszerzać swoją wiedzę czy zdobywać nowe umiejętności. Systematyczna edukacja, efektywna, dobrze przygotowana merytorycznie, a zarazem ciekawa dla odbiorcy i przekazana w sposób atrakcyjny jest jednym z fundamentów poprawy bezpieczeństwa najmłodszych. Dlatego też bardzo się cieszę i bogaty, że bogaty program tego przedsięwzięcia obejmujący między innymi konferencję, rowerowe prawo jazdy oraz pikniki organizowane na terenie województwa przyczynią się do formowania odpowiedzialnych postaw oraz pomogą zarówno dzieciom, jak i osobom dorosłym minimalizować niebezpieczeństwa, które mogą ich spotkać w życiu codziennym. Gratulując pomysłodawcom projektu i organizatorom Mazowieckiego Tygodnia Bezpieczeństwa, pozdrawiam wszystkich jego uczestników. Życzę Państwu wielu inspiracji do dalszej pracy, a także wszelkiej pomyślności. Dziękuję bardzo.